Robert Górski zadrwił z Polsatu. Opublikował skecz „Bez cenzury”. Robert Górski wyszedł naprzeciw swoim fanom. Kabaret na żywo niespodziewanie zniknął z Polsatu, ale satyrycy znaleźli sposób, aby dalej rozśmieszać Polaków. Lider kabaretu Moralnego Niepokoju opublikował w sieci skecz, który nie ukazał się na antenie. Przy okazji wbił szpilę władzom stacji. Górski wspomina o cenzurze. Kilka miesięcy temu z anteny Polsatu zniknęły kabarety. Satyrycy nagrywali nowe odcinki kabaretu na żywo, ale nie były one emitowane. Ta sytuacja zbiegła się w czasie z kampanią wyborczą przed październikowymi wyborami parlamentarnymi. Jeden z flagowych programów rozrywkowych Polsatu miał wrócić na antenę po wyborach. Tak się jednak nie stało. Decyzja władz stacji wywołała burzę. Otrzymaliśmy oficjalną informację od Polsatu, że do 12 listopada emisji odcinków nie będzie. Co ciekawe, wczoraj prezydent oświadczył, że 13 listopada jest pierwsze posiedzenie nowego Sejmu. Możemy przypuszczać, że padliśmy ofiarą jakiejś walki politycznej, skwitował kabaret Młodych Panów w rozmowie z Plejadą. Robert Górski kpi z Polsatu. Według informacji podanych przez wirtualne media 6 listopada odbyło się spotkanie kabareciarzy z dyrekcją Polsatu. Miało na nim jednak zabraknąć Edwarda Miszczaka, który zmagał się z problemami zdrowotnymi. Spotkaliśmy się z dyrekcją Polsatu i nie usłyszeliśmy słowa przeprosin. Dowiedzieliśmy się też, że nic nie wiedzą, nie mogą zrobić, bo decyzje zapadają nad nimi, więc wzajemnie sobie podziękowaliśmy. My podziękowaliśmy im za to, że zrobiliśmy 3 sezony, a oni nam za to samo. Nie potrafili nam powiedzieć nic więcej oprócz tego, że liczą na dalszą współpracę, powiedział Robert Górski. Górski jest aktywny w mediach społecznościowych, gdzie wciąż dzieli się z fanami swoją satyryczną działalnością.
Kabareciarz opublikował w sieci najnowszy skecz, który nie ukazał się na antenie Polsatu. Przy okazji wbił szpilę władzom stacji. Drodzy rodacy, wiemy, kto będzie następnym premierem. Ale kto będzie następnym prezesem? Kropka. Zapraszam na mój kanał na YouTube na 4 odcinek słuchowiska z Andrzejem na nartach. Tylko fonia, ale za to bez cenzury, napisał Robert Górski na Instagramie, gdzie zapowiedział swój skecz. Skecz pod tytułem Z Andrzejem na nartach odcinek 4. Kto po prezesie? Ukazał się w serwisie YouTube. W rolach głównych wystąpili Robert Górski i Paweł Koślik. Na nagraniu słychać jedynie dźwięk, a wizja zilustrowana jest zdjęciami z planu. Kabareciarze wcieli się w rolę Andrzeja i Mateusza, którzy rozmawiają o innych postaciach polskiej sceny politycznej. Kabareciarze żartują między innymi z prezesa PiS. Obniżył wiek emerytalny wszystkim, tylko nie sobie. Zamiast siedzieć w domu, rozwiązywać krzyżówki, wspominać i trzymać kota na kolanach, to cały czas chce łazić do roboty. A tam więcej zepsuje, niż zrobi coś pożytecznego, słyszymy w skeczu. Skecz bardzo spodobał się internautom. Słuchacze w komentarzach umieścili swoje ubolewanie nad faktem, iż kabarety zniknęły z Polsatu. Fani Roberta Górskiego tęsknią za kabaretem na żywo. Bardzo brakuje kabaretów na Polsacie, zawiodłem się na tej telewizji. Dzięki za te słuchowiska, ale brakuje mimiki i gestykulacji. Panie Robercie, uwielbiam pana, jak i ekipę z kabaretu Moralnego Niepokoju. Brawo mistrzu, słuchowisko najlepsze i na wyobraźnię działa. Jak powrót do starych czasów trójki i radiowych audycji kabaretowych. Świetne, dzięki, czytamy w komentarzach.